Cześć, witam Cię w kolejnym poradniku tutorialu z programu Adobe Lightroom. Dziś zajmiemy się narzędziami, które oferuje nam ten program. Ok, zaczynamy. Pierwsze z nich to narzędzie kadrowania. Możemy te narzędzia klikać myszką lub za pomocą skrótów klawiszowych, o których mówiłem kiedyś w innym filmie. A więc klikamy klawisz R do kadrowania i mamy narzędzie kadrowania. W ten sposób możemy kadrować zdjęcie. Tu jeśli mamy kłódkę zaznaczoną, wtedy zachowujemy proporcje, jakie mamy na zdjęciu. Jeśli odhaczymy kłódkę, możemy sobie kadrować według uznania. Jeśli na przykład chcemy mieć konkretne jakieś proporcje, na przykład jeśli mamy pionowe zdjęcie i chcemy je dać do Instagrama, no to ta proporcja 4 do 5 będzie idealna, bo to właśnie jest proporcja Instagrama. Ok, narzędzie, jeśli wejdziemy jeszcze w narzędzie właśnie kadrowania, to możemy sobie też za pomocą przycisku klawisza O zobaczyć sobie kompozycję, różne sposoby kompozycji, no i według nich ustawiać sobie zdjęcie. Bardzo też fajna funkcja właśnie w tym narzędziu. Ok, kolejnym narzędziem to Spot Removal. Jest to taki, działa to tak jak stempel w Photoshopie, czyli możemy sobie usunąć jakąś daną część zdjęcia i zastąpić ją. Na przykład usuniemy tutaj tego liścia, a więc klikamy sobie lewym przyciskiem myszy i program automatycznie nam znalazł coś podobnego. Zdarza się często, że nie znajduje coś podobnego, tylko z jakiejś dziwnej strony, więc sobie możemy to przeciągnąć lewym klawiszem myszy i wtedy dopasować do konkretnego miejsca. Przydatna funkcja. Ja jednak korzystam z tego w Photoshopie, bo to jest szybsze i sprawniejsze. Kolejnym narzędziem to redukcja czerwonych oczu. To chyba nie trzeba tłumaczyć nikomu. Aha, wracając jeszcze do kadrowania, to jest tu bardzo fajna opcja, która pozwala nam prostować zdjęcia, które są krzywe. W tym zdjęciu akurat to nam się nie przyda, ale na przykład weźmy sobie zdjęcie inne, w takim, którym będzie widać horyzont. Na przykład niech będzie takie zdjęcie i gdy mamy zrobione zdjęcie, to już jest też ustawione dobrze, ale na przykład mamy zdjęcie w ten sposób zrobione, prawda? Czyli mamy krzywo horyzont, a więc bardzo łatwo to wyprostować właśnie za pomocą narzędzia w kadrowaniu. Tutaj klikamy sobie tą poziomicę i przeciągamy lewym przyciskiem myszy wzdłuż horyzontu. Wtedy automatycznie nam pięknie wyprostuje zdjęcie, które obrabiamy. Bardzo fajna, też przydatna funkcja. Ok, wracamy do narzędzi. Ok, mamy omówiony już kadrowanie, spot removal, gradient. Ok, teraz gradient. Klikamy go za pomocą klawisza M I potrzebny on jest nam bardzo fajnie, jeśli właśnie mamy przyciemnić niebo lub zmienić jego wartość lub zmienić balans bieli. Bardzo fajne narzędzie. Tu w tej chwili właśnie zaznaczam taki gradient i mogę sobie przyciemnić tą stronę zdjęcia. Bardzo to się fajnie właśnie sprawdza na kolorze nieba. Można to przyciemniać, można zmieniać balans bieli. Bardzo, bardzo, bardzo przydatna funkcja w Lightroomie. Ok, kolejne narzędzie to filtr radialny, czyli coś podobnego, tylko zaznaczamy to w formie takiego owalu, koła lub coś w tym stylu. Klikamy Shift M i możemy wejść właśnie w ten filtr radialny i na przykład chcemy tutaj rozjaśnić samą postać albo przyciemnić. Przyciemnimy ją, więc dajemy invert, wtedy będziemy mieli tylko właśnie to, co jest tutaj w tej elipsie. Ok, tu mamy tutaj. No i sobie zmieniamy jakieś wartości, które nam odpowiadają. Bardzo fajnie nam się to sprawdza, gdy chcemy jakąś część zdjęcia rozjaśnić, przyciemnić lub zmienić jego nasycenie lub balans bieli lub coś podobnego. Ok, i ostatnim narzędziem jest pędzel, który będziesz chyba najczęściej używać w Lightroomie. Pędzel jest bardzo ciekawym narzędziem, gdzie możemy właśnie sobie malować dane poszczególne fragmenty zdjęcia. A więc chcemy na przykład przyciemnić twarz, więc pięknie mamy ustawione. Ja ustawiam pędzel w ten sposób, że ta wartość jest na 100. Rozmiar pędzla, no to w zależności jaki nam pasuje, to zmieniam go za pomocą nawiasów kwadratowych, a flow gdzieś coś w tym stylu. Ok, i wtedy mam możliwość ładnego przejścia <clears throat> delikatnego. Gdy chcemy zobaczyć, co tak naprawdę zmieniliśmy na zdjęciu, najeżdżamy tylko myszką na tą kropkę i widzimy na czerwono miejsca, które będą zmienione, w których malowaliśmy pędzlem. Można też to zrobić za pomocą, klikacie klawiszem T, tą belkę wyjeżdża nasza belka i możemy dać pokaż maskę i wtedy będzie nam pokazywało właśnie maskę pędzla, którym malowaliśmy. Możemy sobie ustawić dwa rodzaje pędzla, gdy na przykład chcemy, tu będzie jeden bardziej taki miękki pędzel, a ten będzie na przykład pędzlem bardzo twardym. Twardość pędzla, zaraz pokażę Wam, o co chodzi. Na przykład mamy tak. Usuniemy sobie to.
Ok, i mamy pędzel. To będzie ten miękki. A więc mam ustawione na rozjaśnianie. I patrzcie, jak będzie się rozjaśniało. Ok, ja muszę kilkakrotnie poruszać pędzlem, aby się rozjaśniał. On jest taki delikatny, prawda? A gdy ustawimy pędzel na bardziej twardy, czyli coś w tym stylu, to zobaczcie, co zrobię za pomocą jednego. O, jeden raz przejechałem i jest bardzo mocne są krawędzie. Widzicie? A gdy zmienię pędzel tutaj ten miękki, no to sobie praktycznie niezauważalne jest, jeśli to przeciągnę jednokrotnie. Gdy klikam wielokrotnie, to wtedy dopiero widać różnicę. Zdecydowanie fajniej mi się pracuje na tym pędzlu miękkim, ale w zależności od tego, jak potrzebujecie, to tak stosujcie. Erase, jeśli chcesz zmazać po prostu jakieś dane zaznaczenie, wtedy sobie, to jest taka gumka w pędzlu, czyli na przykład chcemy tylko twarz i wtedy sobie zmazujemy tam niepotrzebne zaznaczenia. Ok, dzięki serdeczne za obejrzenie filmu. Będzie jeszcze więcej, znacznie więcej z filmów na temat Adobe Lightroom. Przejdziemy przez każde zakładki, co do czego służy, tak abyś mógł zrozumieć ten program i stosować w swojej obróbce zdjęć. Zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji kanału. Jeśli podobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, będzie mi bardzo miło. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, hej!